Poczytawszy. Podcast książkowy wydawnictwa Agora.
Dzień dobry, podcast Poczytawszy, wydawnictwo Agora. Witam Państwa Paweł Goźliński, a moim gościem, nie powiem, że po raz pierwszy, bo to nasze kolejne spotkanie, jest Maciej Siembieda.
Dzień dobry.
Tym razem po świetnie przyjętej powieści Maćka Katarzis spotykamy się, żeby porozmawiać o jego nowym kryminale z Jakubem Kanią w roli głównej pod tytułem Kołysanka. Kołysanka to oczywiście jest to tytuł wiele znaczący. My będziemy mieli ten problem jak zwykle z powieściami Maćka, żeby za dużo Państwu nie zdradzić, ale o jedno mogę na pewno zapytać. Maciek, jak u ciebie z muzyką? Czy ty jesteś człowiekiem słuchającym muzyki i jakiej?
To zostało zdefiniowane już przez nauczycielkę w piątej klasie szkoły podstawowej, nauczycielkę muzyki, gdyż ona wypowiedziała zdanie, które rzeczywiście było i trafne, i zaważyło na całym moim przyszłym życiu melomana. A mianowicie powiedziała do mnie: synu, ty masz ręce stworzone do fortepianu, ale przenoszenia. <laughs> Tak zostało do dziś, to znaczy nie mam słuchu. Muzyka mi nigdy nie przeszkadzała w tańcu, generalnie, ale oczywiście słuchałem z uwagi na starszego brata, słuchałem Beatlesów, zresztą nauczyłem się przez nich i dla nich angielskiego i od nich. No, ulegałem modom, tak?
Mhm.
Troszeczkę muzyki klasycznej też, ale generalnie proszę mnie absolutnie nie uznawać za jakikolwiek autorytet, jeśli chodzi o muzykę.
Czyli między tobą i Jakubem Kanią w tym aspekcie istnieje, że tak powiem, powinowactwo lekko niemelodyjnych dusz.
Dokładnie, bardzo ładnie to ująłeś.
A jednak muzyka odgrywa strasznie ważną rolę w twojej nowej powieści i opowiadana jest pięknie, ze znawstwem i ze smakiem. Wydaje się, że jesteś dowodem na to, że nie trzeba słyszeć, żeby pisać.
<laughs> To jest kwestia, to jest komplement dla researchu, bo jak wiesz doskonale ze swojej praktyki reporterskiej, że dobry research z pewnością by ci ułatwił nawet napisanie książki, która dzieje się w środowisku hydraulików w Estonii. To <laughs> nie ma najmniejszego problemu. Po prostu trzeba się naczytać, naładować i potem z tego korzystać, tak? Połączyć to z wyobraźnią w pewnej chwili i poleci.
Mhm. Ale czy w wypadku Kołysanki pierwszy był trop chcę, żeby Jakub Kania zajął się muzyką, śledztwem powiązanym z muzyką, czy przyszedł do ciebie pomysł z rzeczywistości, a muzyka była potem?
Muzyka była najpierw.
Mhm.
I była z bardzo banalnego i prozaicznego powodu, a mianowicie Jakub Kania szukał już wszystkiego. I obrazów, i skarbów, i diamentów, i no czego on jeszcze tu mógłby szukać? No i wtedy przyszło mi do głowy, że mógłby to być utwór muzyczny. To raz. Po drugie, już dawno, dawno, bardzo dawno, 30 lat może się kręciłem koło tej historii Kopic i Karola Goduli. I
Proszę się nie martwić, za chwilę opowiemy Państwu, czym są Kopice i kim jest Karol Godula.
wtedy, kiedy tam zacząłem odświeżać swoją wiedzę na ten temat, no to okazało się, że to jest kilka kilometrów od miejsca, w którym mieszkał i się urodził Elsner, czyli nauczyciel Chopina. No i ta muzyka nagle sama zaczęła do mnie docierać. Potem sprawdziłem kilka innych rzeczy i się one ułożyły w bardzo interesującą, dla mnie przynajmniej, zagadkę, którą sam rozwiązywałem, no a potem zostawiłem ją do rozwiązania państwu.
Okej, w związku z tym, że rozmawiam z tobą, z Maciejem Siembiedą, to pytanie jest niejako obowiązkowe. No przecież twoje kryminały za każdym razem balansują na granicy prawdziwości historycznych faktów i fikcji, z tym, że jest to fikcja, która służy powiązaniu fantastycznemu, często odległych od siebie cząstek rzeczywistości. Powiedz, jakie fragmenty rzeczywistości były dla ciebie kluczowe w tworzeniu Kołysanki?
Historia to jest zagadka, która się dzieje jakby, jak to często u mnie w różnych planach czasowych, więc ten czas historyczny, dwa czasy historyczne.
Mhm.
Jeden to jest XIX wiek, końcówka XIX wieku. Drugi to są czasy tuż po II wojnie światowej, no i czasy współczesne. A zatem ten pierwszy plan, końcówka XIX wieku, to jest absolutnie prawdziwa historia Karola Goduli.
Opowiedz trochę, kim był ów Karol.
Był geniuszem.
Mhm.
Dlatego, że to był chłopak, który pracą własnej głowy, mimo że połowy twarzy nie miał na skutek oszpecenia i własnych rąk, z których jedna była niewładna, osiągnął, no myślę, że poziom współczesnego, nie wiem, Muska, Gatesa.
Mhm.
Był większy w pewnej chwili niż te imperia przemysłowe na Śląsku. Miał nieprawdopodobny instynkt ekonomiczny, ogromną wiedzę, ale też umiejętność takiego analitycznego myślenia i sam doszedł do olbrzymiego majątku. Aż się dziwię, że jest to postać, kiedy byłem w Katowicach kilka dni temu, no to oczywiście wszyscy go tam znają, ale kiedy miałem spotkania w Trójmieście, nikt nie słyszał o Karolu.
Ja prawdę mówiąc, dopóki mi nie opowiedziałeś tej historii, zanim jeszcze w ogóle usiadłeś do pisania, to też nie miałem zielonego pojęcia.
Tak, my nie potrafimy sprzedawać bohaterów.
Mhm.
My jesteśmy krajem, gdzie rzeczywiście to jest kiepski marketing, jeśli chodzi o...
Mhm. Mhm.
Natomiast to był człowiek ze wszechmiar godny podziwu i to postać naprawdę światowego formatu. Prawdziwe są jego losy, bardzo tragiczne. Od tego oszpecenia, mówi się o wykastrowaniu, o tym, że był potworem, nie miał połowy twarzy, nie było operacji plastycznych, że się go bano, że uważano, że ma pakt z diabłem, a jednocześnie podziwiano i szanowano, bo stał się potentatem, jeśli chodzi o przemysł na Śląsku. Tak? Był nazwany królem cynku. Odkrył metodę wytopu cynku, którą wcześniej znał tylko książę Pszczyński i jego pracownicy, którzy nie mieli prawa, uwaga, opuszczać huty. Po 20 lat siedzieli tam, zamknięci, żeby nie zdradzić tajemnicy.
Mhm.
Prawdziwa jest też historia dziewczynki, sierotki, Kopciuszka, która czteroletniej Joanny Gryzik, która trafiła do domu Karola Goduli, bo zaopiekowała się nią jego służąca.
Mhm.
Dziecko porzucone przez matkę. Matka ją oddała na wychowanie, bo jej drugi mąż nie chciał tego dziecka. No i Joanna Gryzik z tej ubogiej sierotki w wieku 6 lat stała się jedną z najbogatszych panienek na świecie, bo według parytetu złota otrzymała od Goduli spadek w wysokości 1 900 000 000 euro.
To oczywiście suma, która wbija w fotel. Jednocześnie cała ta historia w ogóle jakby sprawia wrażenie zupełnie nierealnej. Ona jakby realizuje scenariusze dwóch baśni. Z jednej strony Pięknej Bestii, z drugiej strony właśnie baśni o Kopciuszku. Ja myślę, że również w tym dziwnym połączeniu baśniowości i jednak historii nowoczesnego przemysłu na Śląsku jest w ogóle moc takiej opowieści. Ja się bardzo właśnie dziwię, że to nie stało się taką mocno promowaną lokalną legendą, która pozwala cały kawał takiej śląskiej historii opowiedzieć w atrakcyjny sposób i, przepraszam za brzydkie słowo, sprzedać ją światu.
No właśnie. Ja byłem po raz pierwszy w życiu w sobotę na grobie Karola Goduli, bo Joanna potem, on zmarł we Wrocławiu.
Mhm. Mhm.
Wrzucę tylko taką wstaweczkę, że w ulubionym hotelu Fryderyka Chopina. Ona potem zbudowała kościół pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Szombierkach, niedaleko miejsca, gdzie Godula mieszkał. Kościół jest piękny i on jest tam jedynym lokatorem w sensie krypty, <laughs> tylko on jest tam pochowany. Więc byłem na jego grobie. No a potem odbyłem spacer, a raczej safari, bo padał deszcz, więc z samochodu po Rudzie Śląskiej. No proszę Państwa, to tam, on jest tam wszędzie. Jest dzielnica Godula, jest jedna z najdłuższych ulic, która się nazywa ulicą Karola Goduli, są planty Godula, jest kawiarnia Godula i jest jego piękny pomnik siedzącego na ławeczce.
Twardego faceta, no bo jest chyba tam z Mosiądzu, z całą twarzą. Notabene ukłońmy się, bo dzisiaj ma urodziny, 8 listopada i to całkiem przed chwilą się dosłownie dowiedziałem, niechcący, sprawdzając jeszcze tam przed spotkaniem w Big Book Cafe jakieś tam fakty.
Wszystkiego najlepszego, panie Karolu. <laughs> Jeżeli bohater tej opowieści, jeden z bohaterów tej opowieści nas słyszy, mam nadzieję, że spodobała mu się wersja własnego żywota, którą opowiedziałeś, Maćku.
Na pewno.
W ogóle, wiesz, mnie zaskoczyło to, jak jeżdżę po Śląsku i Górnym i Dolnym, to czasami mam wrażenie, że właściwie jest tam tyle pałaców, że gdyby każdy mieszkaniec Śląska chciał zamieszkać sobie w pałacu, to spokojnie mógłby. Jeden z takich pałaców również jest przestrzenią, w której toczy się kołysanka.
Tak, i tu wracamy do Kopic, które już zostały zajawione.
Mhm. Mhm.
Jednej z najwspanialszych rezydencji magnackich w Europie przed wojną. Należała właśnie do Joanny Gryzik, która potem w wieku, znaczy ona miała w ogóle niełatwe życie. Do 16 roku życia się ukrywała. Były zamachy na nią, nie chcę mówić po raz kolejny na jej życie. No i wreszcie musiała wyjść za mąż i to za kogoś tak znaczącego, żeby się stać bezpieczną. Padło na hrabiego Hansa Ulrika von Schaffgotsch, wielka niemiecka arystokracja, trochę zubożała, no ale jej akurat pieniędzy nie brakowało, zatem mogli żyć długo i szczęśliwie. I uwaga, mimo że było to małżeństwo z rozsądku, to okazało się niezwykle szczęśliwe. Przez 50 lat byli razem i zrobili niesłychanie dużo dobrego, a Joanna pomnożyła majątek Goduli ośmiokrotnie. On, przypisując temu sześcioletniemu dziecku, umierając we Wrocławiu w tym hotelu, widział jej aurę. Widział, że zostawia te pieniądze komuś, kto ich nie zmarnuje. Nie swojej rodzinie, bo to rodzina potem robiła zamachy na Joannę. No i Kopice. Kopice, mam w domu album, który pokazuje, jak one wyglądały przed wojną. No to myślę, że Louvre spokojnie mógłby się zaczerwienić z zazdrości. Jest tam całe mnóstwo historii, łącznie z tym mistycyzmem, którego dotknąłeś. Otóż całkiem niedawno dopiero, kiedy tam mierzono te wszystkie budynki, one są w totalnej ruinie. Mamy nadzieję, że kiedyś może powstaną. Stwierdzono, że jest to idealny pentagram. Że założenie architektoniczne tego pałacu jest ale biały pentagram, czyli nie taki, który służy diabłu, ale taki, który diabła odpędza.
Uff, a już się przestraszyłem.
<laughs> Czyli raczej to było podobnie jak kołysanka.
Mhm.
Była narzędziem przeganiania demonów, jak się Państwo dowiecie z powieści. Tak i pałac w Kopicach miał takie znaczenie.
No właśnie, bo na razie rozmawiamy o arystokracji, o majątkach, o hutach. A co z tym wszystkim ma wspólnego muzyka?
Muzyka Najsilniejszym impulsem, który ja zawsze piszę pod wpływem impulsów, było to, że dawno temu u pewnego profesora, już nie żyje, nazywał się Damian Tomczyk, był doskonałym historykiem, ale postawił na złego konia. Mianowicie zajmował się wyłącznie Armią Czerwoną i jej wyzwoleniem przez nią Śląska. No kiedyś to było, oczywiście przynosiło mu splendory, potem przyniosło mu klątwę i taką banicję w świecie nauki. Więc żył jak odludek, jak Karol Godula, w domu, w szlafroku, gdzieś tam ale lubił mnie, ponieważ ja napisałem kilka tekstów historycznych, które mu się podobały i czasami się zgadzał na rozmowę. I kiedyś podczas... On wiedział o tych żołnierzach Armii Czerwonej wszystko. Ja myślę, że on tam każdego z nich znał osobiście <laughs> niemalże. Natomiast wiedział też tak to, czego nie mówił.
Mhm.
I to niestety podejrzewam, że bardzo dużo zabrał do grobu. On pokazał mi zdjęcie Arama Chaczaturiana w Grodkowie w 1945 roku. Miałem to zdjęcie w ręku.
Czyli historia, od której zaczyna się śledztwo Jakuba Kani, właśnie od zdjęcia Arama Chaczaturiana, kompozytora słynnego Tańca z szablami w Grodkowie, gdzieś na Śląsku, tuż po wkroczeniu Armii Czerwonej na tamtejsze tereny, nie jest fikcją. Ja myślałem, byłem przekonany, że to jest...
Nie, to jest prawda.
Okay.
To jest prawda.
I zagadka, co on tam robi, jak rozumiem, nie jest rozwiązana.
No właśnie. Nie jest rozwiązana moja, ośmielam się zaryzykować tu pychę. Moja teoria mówi, i myślę, że jest prawdziwa, że po prostu on był tam po to, żeby inwentaryzować jakieś dobra kultury.
Mhm.
Bo skoro był tym specjalnym wysłannikiem NKWD, to nie nosił munduru, nie był żołnierzem Armii Czerwonej. Oni, Rosjanie czy Sowieci ocalali tych swoich tam wybitnych twórców i rzeczywiście, tylko co on miał inwentaryzować w Grodkowie? W Grodkowie co tam było? Parę jakichś może rzeźb kościelnych i tak dalej, i tak dalej. Nie było nic specjalnego. Tak? Całym szacunkiem do Grodkowa. Przede wszystkim był makabrycznie zniszczony, ale obok były nietknięte, nietknięte Kopice, gdzie właściciele Szafgocowie wyjechali z walizeczką każdy, tak? Z przekonaniem, że wrócą za chwilę. Nigdy nie wrócili.
To jest niezwykła historia, ale nie będziemy jej Państwu zdradzać, nie będziemy przedstawiać kolejnych aktów, gdyż to jest właśnie treść kołysanki Macieja Siembiedy, o której rozmawiamy w ramach podcastu Poczytawszy wydawnictwa Agora. No ale musimy tutaj przejść do twojego bohatera, do Jakuba Kani, który tak, wprawdzie nie jest muzykalny, ale podejmuje się spraw rozwikłania tajemnicy powiązanej z muzyką. Znów nie możemy zbyt wiele zdradzać na temat jego śledztwa, ani jego konsekwencji, ale dzieje się z nim kilka interesujących rzeczy. Chcąc nie chcąc, Jakub Kania plącze się w politykę i to na dwóch poziomach. Jego misja ma zrealizować pewien polityczny projekt, a do tego wplątuje się do polityki na poziomie lokalnym, A jak to na poziomie lokalnym pełną gier i zabaw w piaskownicach całkiem pełnych pieniędzy. Po prostu nie udało się ominąć tematu, czy świadomie wszedłeś w ten obszar?
Nie dałem upust.
Okej.
Dałem upust temu, co myślę o polityce, temu, co tak naprawdę uosabia pani polityk lokalna, o której wspomniałeś, i teraz doniosę na ciebie słuchaczom, że Paweł Goźliński, redaktor Kołysanki, prosił o litość parokrotnie, o łaskę <laughs> dla pani polityk.
Mhm.
Nie udzieliłem jej. Mam taki strasznie wyeksploatowany cytat, bo go za każdym razem powtarzam przy okazji Kołysanki, ale bardzo on mi się podoba i myślę, że państwu powie wszystko. Mianowicie Mark Twain powiedział kiedyś, że polityków i pieluchy zmieniamy często z tego samego powodu. I to już <laughs> możecie dośpiewać.
Okej. Więc mamy z jednej strony, no cóż, mroczną postać Iwony Kern, ale co mnie bardzo zaniepokoiło, coś się zaczyna dziać z naszym Jakubem Kanią. Z jednej strony z książki na książkę coraz więcej dowiadujemy się o jego życiu osobistym. W Kołysance sporą rolę odgrywa jego spotkanie z jego małżonką, która w jakiś sposób staje się jego partnerem w rozmowach o sprawie. No, ale jest tam jeszcze pewna pani Barska.
Barska.
Słuchaj, co ty w ogóle chcesz zrobić Kani? Chcesz go uwikłać w jakieś romansowe sprawy?
<laughs> Nie. Czy najbardziej niepokojący jest ten twist na końcu, że on... Ale to sobie już tam państwo przeczytacie, ale ja już tutaj miałem niemalże w social mediach pikietę, co to ma znaczyć, dlaczego tu zmiany w życiu Jakuba Kani i co to w ogóle ma być i żebym sobie nie myślał i padały groźby tam różne.
Mhm. Mam nadzieję, że nie karalne.
Nie, że ma zostać tak, jak było. I on po prostu, ja pragnę uspokoić wszystkich, to nie jest koniec Jakuba Kani, to jest początek nowego Jakuba Kani.
Mhm.
On będzie zupełnie innym bohaterem. Znaczy będzie w zupełnie innym miejscu.
Mhm.
I to pociąga mnie w tej jego nowej misji to, że takiego bohatera jeszcze nie było.
Mhm.
Naprawdę. Znaczy to nie będzie detektyw, prokurator, śledczy. Dalej będzie robił swoje. Może trochę inaczej, ale mam nadzieję, że się to jego nowe wcielenie spodoba. Natomiast jeśli chodzi o tą jego protagonistkę, to ona jest postacią, którą czytelnicy niezwykle polubili. Ona jest z tej samej szuflady, co babka Kani, czyli taka konkretna zwolenniczka prawd oczywistych i myślę, że aż się prosi, żeby część historii oddać jej w zarządzanie, bo też mam na nią pewien pomysł i teraz zobaczymy.
Mhm.
Albo będą Albo oni się na pewno się nie rozstaną, na pewno też nie będą, chociaż niezbadane są wyroki, no może i będą mieli romans, zobaczymy. W każdym razie może będą razem w tych historiach jak do tej pory, może będzie więcej Barskiej, może będzie więcej Kuby, to wszystko zobaczymy, jak się to będzie układało, bo to trzeba wszystko unieść fabularnie. Dla mnie bohater jest niestety, nakrzyczano na mnie podczas festiwalu Granda, moi koledzy kryminaliści powiedzieli, że ważna jest, że bohater jest tutaj absolutnie najważniejszy w historii. Ja uważam, że historia jest ważniejsza od bohatera, a im doradziłem, żeby pisali biografię wobec tego.
Złośliwie. Tak czy inaczej, Kołysanka w jakiś sposób podsumowuje, czy też domyka pewien etap w życiu Jakuba Kani. Pożyłeś już trochę z tym bohaterem. I jak to jest? Czy ten Jakub Kania, którego wpisałeś w Kołysankę, zmienił się w porównaniu z bohaterem, z którym zaczynałeś przygodę kryminalno-detektywistyczną? Czy wiesz o nim więcej? Zaskoczył cię czymś? Zdziwił?
On jest wyraźniejszy. To jest tak, jakby mu zrobić zdjęcie w latach 70. przy tamtejszej technice fotografii, naświetlaniu filmu, potem pracy w ciemni z powiększalnikiem i gdzieś tam może trochę się obsunął czas, trochę przesłona. I on by na tym zdjęciu był sobą, ale byłoby to zdjęcie czarno-białe, może niedowołane, może przewołane, może byłoby za dużo utrwalacza albo wywoływacza. Teraz mamy do dyspozycji nieograniczone możliwości robienia zdjęć cyfrowo własnymi telefonami komórkowymi. Tamten jego portret jesteśmy sobie w stanie wyobrazić jako taki czarno-biały, trochę przymazany. Tak teraz jest niezwykle wyraźny. Tak? Widać każdy pryszcz na jego twarzy. Ja musiałem go trochę. Na początku był taką postacią do pokolorowania. On się tak zacząłem go pokolorowywać od miejsca imienia, dlatego że to nie miała być książka o nim. Pierwsza książka nie miała być o nim, tylko z nim. I potem się okazało, że bardzo go lubią ludzie. No i trzeba było stworzyć. To jest trudne, bo jeśli się kreuje bohatera od początku, że on jest jakiś, to wiemy, jaki jest. A potem no to trzeba udawać, że wiedzieliśmy.
Myślę, że możemy, jako że